Witam Państwa ponownie. Zanim bohater naszej dzisiejszej historii ukończył czternaście lat, był już dwukrotnie adoptowany. Były to lata bólu, cierpienia i poczucia odrzucenia, czyli tych doświadczeń, które doprowadzają ludzi do rozpaczy i do użalania się nad sobą. W tym przypadku stało się jednak inaczej, a to za sprawą trzeciej adopcji, dzięki której serce, umysł i życie tego młodego człowieka zostały wyzwolone.
Słodki ten twój chłopczyk, Glenn.
Pewnie, ma na imię Dave.
A ile ma lat?
Siedem. Masz siedem lat, <laughs> prawda, Dave?
Mhm. <laughs> To nie powinien być w łóżku o tej porze?
Nie lubi zostawać sam.
No, a gdzie jest jego mama?
Umarła, jak miał cztery latka. Płynęła łodzią, doszło do zderzenia, łódź poszła na dno, a jej ciała nigdy nie odnaleziono. Po prostu rozpłynęła się.
Tak mi przykro.
Tak, tak, ciężko mi teraz samemu wychowywać chłopaka.
No, wyobrażam sobie, ale jest, jest taki milutki.
No, <laughs> adoptowaliśmy go, wiesz, kiedy był niemowlakiem.
Tak? Naprawdę?
Słuchaj, a może wzięłabyś go na weekend?
Co ty mówisz poważnie?
Pewnie, to dobry chłopak, grzeczny, prawda, Dave?
Oj. <laughs> Dave?
Poszedłbyś z tą miłą panią?
Słuchają Państwo kolejnej audycji z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi nieść światło pogrążonemu w ciemnościach światu. Dzięki finansowemu wsparciu wielu przyjaciół drzwi naszej misji w centrum Chicago zawsze stoją otworem przed wszystkimi potrzebującymi, a na przestrzeni z górą stu dwudziestu lat tysiące zagubionych odnalazło tu nowe życie. Z kolei ich świadectwa pomogły poznać Zbawiciela tysiącom innych i to jest naszą największą radością. Początkiem wielu historii przedstawianych w programie Wyzwolony, nadawanym najdłużej w historii radia serialu słuchowiskowym, jest właśnie moment przekroczenia progu naszej misji, gdzie bezdomny, pozbawiony wszystkiego człowiek, kobieta czy mężczyzna, otrzymał nocleg, odzież, posiłek, a nawet pomoc medyczną i dentystyczną, i gdzie jego życie zostało przemienione. Dzięki Wyzwolonemu opowieść o tym, o niezwykłej, wyzwalającej mocy Księcia Pokoju w sześciu językach trafia do milionów ludzi w wielu krajach. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt osiem z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia.
Bohater naszej dzisiejszej historii urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku w szpitalu Mount Sinai w Chicago. Cztery miesiące później został adoptowany przez młode, bezdzietne małżeństwo. Kiedy miał cztery lata, jego adoptowana matka utonęła, co stało się dla niego początkiem wielu trudnych przeżyć. Jednak ani one, ani późniejsze przeciwności losu nie zdołały zniszczyć tego młodego człowieka. Prawdziwa historia Davida Pearsona już teraz w Wyzwolonym.
Kochałem mojego tatę. Po śmierci mamy był dla mnie wszystkim na świecie. Jakiś czas później ożenił się ponownie z kobietą, która miała już czwórkę własnych dzieci. Najmłodszy chłopak często mnie napastował, używając nieraz niebezpiecznych narzędzi. Kiedyś na przykład gonił za mną z siekierą. Do dzisiaj mam po tych zabawach blizny na plecach i na twarzy. W pewnym momencie ojciec postanowił, że zamieszkamy w leśnej chacie w Colorado, ale to nie zdało egzaminu, więc wróciliśmy do Chicago. Byłem wtedy w pierwszej klasie. Niedługo potem okazało się, że tato przygotował dla mnie kolejną zmianę.
Dawid, nauka kiepsko ci idzie. Mówią, że jesteś opóźniony, nie dasz sobie rady i że, że powinieneś pójść do szkoły specjalnej. Spróbujemy, dobrze?
No dobrze.
Wiesz, to jest taka nowoczesna szkoła. Mają tam różne eksperymentalne metody, których pewnie nie będziesz rozumiał, ale wcale nie musisz. Po prostu rób, co ci każą i staraj się z nimi współpracować. I nic się nie bój. Obiecujesz?
Obiecuję.
To był koszmar. Zawiązywano nam oczy, ustawiano w szeregu, a opiekunowie wykrzykiwali szyfrem jakieś polecenia, na przykład stanąć na jednej nodze. A jeśli podparłem się drugą, opiekun podcinał mnie i przewracał na ziemię. Dzieciaki ryczały, wołając rodziców, którzy przyglądali się temu wszystkiemu przez szybę. Życie w domu nie było wiele lepsze. Ciągle bójki i przekleństwa, butelki po piwie rozbijane o ścianę. Zanim skończyłem siedem lat, tata rozszedł się ze swoją nową żoną.
Wychodzę na chwilę, Dave.
A mogę iść z tobą, tato?
Nie, nie, dzisiaj nie. Idź już do łóżka. Przecież jutro masz szkołę.
Ja boję się być w domu sam.
Niedługo wrócę, synu. Po prostu muszę wyjść na parę godzin.
A jak nie wrócisz?
Wrócę, wrócę. Chcesz spać w moim łóżku, dopóki nie przyjdę?
Pewnie.
No, i będziesz wiedział, że wróciłem, a ja cię potem przeniosę.
Dobrze.
Pomódl się, zanim pójdziesz spać, tak jak cię uczyłem.
No dobrze, tato.
No, dobranoc, małym.
Dobranoc, tato. Drogi Panie Boże, pomóż mi, bo się strasznie boję. I pomóż też mojemu tacie i zrób, żeby szybko wrócił.
Chodziliśmy wtedy do kościoła w Downers Grove. Wiedziałem więc, że Bóg istnieje i że może pomóc. Kiedyś na koniec zajęć w szkółce niedzielnej nauczyciel zapytał, czy któryś z nas chciałoby przyjąć Jezusa. Podniosłem rękę i tego dnia oddałem serce Jezusowi. Ta decyzja pomogła mi przejść przez kolejne lata, kiedy mój ojciec miał poważne problemy. Wiele razy zabierał mnie ze sobą do baru, gdzie potrafił pić godzinami.
Tatusiu,
Co znowu?
chce mi się pić.
No już dostałeś Seven Up.
Ale już wypiłem.
Bo zjadłeś całą paczkę chipsów.
Bo byłem głodny.
Zawsze coś wymyślisz, jak nie to, to tamto, to... Nie możesz mnie po prostu zostawić w spokoju.
Przepraszam.
No już, już, już przestań się mazać. Nie chciałem cię tak uderzyć. Nie możesz być taki upierdliwy i ciągle zawracać mi głowy. Musisz się w końcu nauczyć, bo aż mi wstyd się z tobą pokazywać. No już, już, weź. Weź chusteczkę, wytrzyj twarz. No już, mały, już.
Tata uderzył mnie w twarz, bo był pijany. Później w takim stanie prowadził samochód, obijając się o barierki na autostradzie i o inne samochody. W końcu wjechał pod prąd w ulicę jednokierunkową. Jakimś cudem nikomu nic się nie stało. Na weekendy podrzucał mnie różnym ludziom. Kiedy się dowiedział, że w Portland w stanie Oregon jest praca dla niego, wypisał mnie ze szkoły i pojechaliśmy tam na trzy miesiące. Przez większość czasu siedziałem sam w mieszkaniu.
Halo?
Tu ciocia Elis, no i, i co tam u ciebie?
Wszystko w porządku, ciociu.
Tata jest w domu?
Nie.
Jest w pracy, wróci niedługo?
Nie wiem. Poszedł do baru.
A no to jesteś całkiem sam.
Mhm. Jestem sam.
To jak wróci, powiedz mu, żeby do mnie zadzwonił. Mam dla niego dobrą wiadomość. U nas na Florydzie budują park rozrywki i myślę, że mógłby to dostać pracę.
Mhm.
Przeprowadzka z Portland na Florydę, gdzie mój wujek inżynier pracował w agencji kosmicznej, zajęła nam tydzień. Kiedy dotarliśmy na miejsce, tato zostawił mnie u wujka i cioci, a sam pojechał szukać pracy.
Musiało wam tam być ciężko, co, Dawid?
Mhm. W Portland to na mnie wyszło. Prawie nie chodziłem do szkoły, mam mnóstwo nieobecności.
Tata nie powinien zostawiać cię tak często samego. To bardzo niedobrze.
Ale na weekendy zawoził mnie do różnych ludzi, żebym nie siedział sam.
Do jakich ludzi?
Do różnych swoich znajomych. Nie, nie znam ich, nie pamiętam jak się nazywali.
A co tam u nich robiłeś?
Jedna pani nauczyła mnie ścielić łóżko, a inna zrobiła mi naprawdę pyszne śniadanie. No, a potem odwiedzaliśmy ich przyjaciół.
A ty wcześniej nie znałeś tych ludzi?
Nie, ale byli dla mnie bardzo mili.
A, ale wcale mi się to nie podoba.
A ja bym tylko chciał, żeby tata tyle nie pił, ciociu Alice. Jak dużo pił, to właśnie wtedy wysyłał mnie do innych.
Mam nadzieję, że zostaniesz u nas na dłużej. Zaopiekujemy się tobą.
Tata był stolarzem i świetnym fachowcem w swoim zawodzie, ale nie mógł znaleźć pracy na Florydzie. Zostawił mnie więc u cioci, a sam wyjechał do Chicago, gdzie poszedł do szpitala na odwyk. Dzwonił do mnie raz w tygodniu.
Wszystko w porządku, Dave?
Tak, tato.
A,
Wujek Kal pomaga mi w lekcjach i prawie już nadrobiłem zaległości. No i często jeździmy na ryby.
a świetnie, świetnie, synu. Dostałeś pieniądze, które ci wysłałem?
Dostałem. Trzymam je dla ciebie. Mam już ponad sto dolarów.
A, przyda się, jak wynajmę jakieś mieszkanie.
A będę mógł do ciebie przyjechać, tato?
Jak tylko coś dla nas urządzę. No, trzymaj się, Dave, i bądź grzeczny.
Będę.
No, zadzwonię w przyszłym tygodniu. Na razie.
To ty się też trzymaj, tatusiu.
Wszystko w porządku, Dawidzie?
Tak. Już niedługo zabierze mnie do Chicago, jak tylko urządzi mieszkanie.
A właśnie mieliśmy o tym z tobą porozmawiać. Bardzo byśmy chcieli, żebyś został z nami na stałym. Moglibyśmy cię adoptować. Co ty na to?
Nie mogę. To znaczy, ja was bardzo kocham, ale, ale tata mnie potrzebuje i chce, żebym jak najszybciej wrócił do niego.
Wysłałem ojcu zaoszczędzone pieniądze, żeby mógł wynająć dla nas mieszkanie. I w lipcu ciocia i wujek wsadzili mnie do samolotu do Chicago. Na lotnisku czekał na mnie tato, ale zamiast do domu pojechał prosto do baru, a ja w upalny dzień przez wiele godzin musiałem siedzieć w samochodzie. Kiedy wrócił zupełnie pijany, wiedziałem już, że nic się nie zmieniło. Znowu całymi dniami zostawałem sam w pustym mieszkaniu, znowu ciągnął mnie ze sobą do barów albo podrzucał znajomym.
Nie wzięłabyś go do siebie na weekend?
Tylko na weekend? Chętnie zatrzymałabym go sobie na zawsze.
No. Nie, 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 na zawsze to nie, ale na parę dni mogę ci go pożyczyć.
Ja bardzo lubię twojego syna, Glenn. Na pewno będziemy się świetnie bawili, co, Dave?
Mm, pewnie.
<laughs> No to chodźmy, zanim się twój tata rozmyśli.
Do widzenia, tato.
No. Przywieź go z powrotem w poniedziałek.
Hmm? Zobaczymy! Co my tutaj mamy? O, są jakieś sucharki. O, chcesz mleka?
Mm, chcę.
<laughs> Ja prawie nie jadam w domu, dlatego mam pustą lodówkę.
Mieszkasz w samym centrum.
O, sąsiedztwo jest dość prymitywne, więc sam nigdzie nie wychodź, okej?
Nie będę.
Okay? A twój tata często tak robi? To znaczy podrzuca cię obcym ludziom?
Mówi, że ma teraz trudny okres i że potrzebuje przestrzeni.
Kto nie potrzebuje? Słuchaj, u mnie możesz mieszkać tak długo, jak będziesz chciał, nawet na zawsze. Ja mówię poważnie.
Dzięki.
Miło mieć w domu kogoś, komu można zaufać. No, a facetom nie można nigdy. Ci, których poznawałam, to same szuje albo niedołęgi. Ja mam nadzieję, że ty, jak dorośniesz, to będziesz lepiej traktował kobiety.
Nigdy nie tknę alkoholu. Widzę, jak niszczy mojego tatę.
Podobnie jak mój tata, ona też była alkoholiczką, ale kochała mnie i spędziłem u niej wiele dni i większość weekendów. Kiedyś przez telefon strasznie się pokłóciła ze swoim chłopakiem, a kiedy odłożyła słuchawkę, była przerażona.
Zamknij żaluzję. Dave, on groził, że mnie zabije.
Ale chyba nie myślisz, że to zrobi, prawda?
A kto go tam wie i nie byłby pierwszym, który, który by próbował.
Boję się.
Spokojnie, ja nie wpuszczę go do środka.
Otwieraj!
Uff.
Otwieraj albo rozwalę te drzwi! Otwieraj!
Ja nie mogę cię wpuścić, tutaj jest dziecko!
Zabiję was oboje!
Na pomoc! Na pomoc! Niech nam ktoś pomoże!
Trzęsąc się ze strachu, usiadłem na brzegu łóżka. Myślałem, że już po mnie. Ale w końcu poszedł sobie. Kiedyś poznała kolejnego chłopaka w barze, skąd pojechaliśmy do domu jakiegoś jej przyjaciela. Zasnąłem na sofie, a obudziły mnie straszne wrzaski i bójka. Opowiedziałem tacie o tym, co się z nią dzieje.
Co, próbowała popełnić samobójstwo?
Hmm?
Jak?
Połknęła całą butelkę tabletek.
To głupie.
Bardzo mi jej żal, tato. Ona ma ciężkie życie.
E, tak, nikt nie ma lekko, synu. No popatrz tylko na nas. Nie jestem w stanie płacić czynszu za mieszkanie i, i mogą nas stąd wyrzucić.
No i co wtedy zrobimy?
Nie mam pojęcia. Może będę musiał na jakiś czas oddać cię do domu dziecka.
Ja nie chcę.
Ale ja nie mam za co cię utrzymać, a nie możesz dłużej mieszkać z tą kobietą. Ona jest niepoczytalna, rozumiesz?
To może ja bym mógł popracować i zarobiłbym jakieś pieniądze.
Nie, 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 nie. Ty musisz chodzić do szkoły. W domu dziecka są normalne lekcje, także nie będziesz miał zaległości. Może nawet uda ci się wszystko nadrobić.
Ośrodek miał wyściełane cele i wysoko kwalifikowanych pedagogów, którzy w niczym nie byli pomocni. Płakałem całe noce. Potem przeniesiono mnie do innej placówki, ale jej dyrektor zdecydował, że nie mogę przebywać razem z dzieciakami, które mają na koncie wykroczenia kryminalne. Kiedy siostra mojej mamy i jej mąż dowiedzieli się, gdzie się znalazłem, natychmiast przyjechali i zabrali mnie do siebie. Tam po raz pierwszy w życiu zobaczyłem mojego dziadka, ojca mojej mamy Clarence Davis.
Pamiętasz jeszcze swoją mamę, Dave?
Nie bardzo, dziadku.
Mm, byłeś jeszcze małym szkrabem, kiedy umarła, ale ja zawsze modliłem się za ciebie. Jesteś moim jedynym wnukiem.
Naprawdę?
Tak. Modliłem się, żeby Bóg sprowadził cię na nowo w moje życie, żebyśmy mogli przynajmniej się poznać.
I on to zrobił?
O tak. Bóg odpowiada na modlitwy, Dave. Nie zawsze od razu, nie zawsze wtedy, kiedy tego oczekujesz albo kiedy byś tego chciał, ale na dłuższą metę Jego odpowiedź jest zawsze najlepsza dla ciebie.
W domu dziecka zapytałem jednego wychowawcę, czy Bóg istnieje, ale on mnie tylko wyśmiał. A potem powiedział, nie ma czegoś takiego jak Bóg. Ty sam jesteś Bogiem. Zastanawiałem się, o co mu chodziło.
Nie, nie, nie wierz w takie bzdury, Dave. Bóg rzeczywiście istnieje, jest realny, tak samo jak ty czy ja i bardzo cię kocha. Wiesz, co Biblia mówi o Bożej miłości do nas?
Coś tam słyszałem w kościele, ale tak często się przeprowadzaliśmy, że nie zawsze mogliśmy chodzić.
Biblia mówi, albowiem Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. No to jest miłość, oddać swoje życie za innych i Jezus to właśnie uczynił.
Dziadku, a jak miałem siedem lat, przyjąłem Pana Jezusa jako swojego Zbawiciela.
Chwała Panu. Kolejna modlitwa wysłuchana.
Dziadek był pastorem i mieszkał w jednym domu z ciocią Merch i wujkiem Johnem na piętrze, także mogłem spędzać z nim mnóstwo czasu. Dziadek współpracował z redakcją Wyzwolonego. Jedna z książek o tym programie nawet o nim wspomina. Po raz pierwszy usłyszałem prawdziwą Ewangelię, kiedy razem poszliśmy do kościoła. Rozpocząłem też naukę w chrześcijańskiej szkole, gdzie poznałem nowych przyjaciół.
No, jak tam dzisiaj w szkole, Dave?
Super. Postanowiliśmy razem z kolegą, że będziemy robili studium biblijne dla dzieci z okolicy.
No to świetny pomysł.
Wielu rzeczy jeszcze nie wiem, ale mogę im opowiedzieć o Jezusie, że umarł za nasze grzechy i że pomaga nam słuchać Boga.
No, no to chodź, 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 zajrzymy do Biblii i pokażę ci fragmenty, które mówią o tym, co przed chwilą powiedziałeś.
Aha.
No, jest ich dużo, ale najlepiej ujmuje to wszystko list do Rzymian, rozdział szósty, wiersz dwudziesty trzeci. A.
Czy tu? Zapłatą za grzech jest śmierć, ale darem łaski Bożej jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie Panu naszym.
Mhm.
No, Pewnie przeczytam ten wiersz na spotkaniu.
No a o czym jeszcze chcesz mówić?
O tym, jak można radośnie przeżywać każdy dzień.
O, to ciekawy temat.
Wydaje mi się, że Jezus musi być pierwszy, potem inni, a ja na samym końcu.
No, pięknie to powiedziałeś, Dave. Naprawdę wiesz, o co chodzi. Ja pomogę ci znaleźć odpowiednie wersety.
Moglibyśmy zebrać ofiarę i przekazać ją misjonarzom z naszego kościoła.
Bóg wynagrodzi twoje wysiłki, Dawidzie. No, chodźmy na górę i pomódlmy się za twoją nową służbę. Chciałbyś zacząć?
Pewnie. <clears throat> Panie Jezu, pomóż mnie i Jemiemu jak najlepiej opowiedzieć o Tobie innym dzieciom. Chciałbym, żeby się dowiedziały, jak bardzo je kochasz i że możesz im pomóc dobrze żyć.
Boże, dziękuję Ci za mojego wnuka, za to, że odpowiedziałeś na moje modlitwy. Miej go w swojej opiece, Ojcze. Pomóż mu wypełniać plan, jaki masz na jego życie.
Dziadek często zapraszał mnie do siebie na górę, żeby się razem modlić. Kiedy inne dzieci bawiły się w policjantów i złodziei, moi przyjaciele i ja czytaliśmy o Jezusie. A później opowiadaliśmy o nim innym dzieciom i wiele z nich uwierzyło. W międzyczasie mój ojciec przeprowadził się na Florydę i zamieszkał w sąsiedztwie swoich krewnych. Chciał, żebym do niego przyjechał. Zostawiłem więc ten ciepły, spokojny dom, w którym udało mi się odżyć, i pojechałem do Vero Beach. Przez pierwsze lata wszystko świetnie się układało i razem robiliśmy wiele wspaniałych rzeczy, ale później tata zaczął mieć problemy zawodowe.
Tato! Tato!
No, co się stało, Dave?
Mój rower zniknął. Ktoś go chyba ukradł.
Nie, nikt go nie ukradł. Po prostu musiałem go sprzedać.
Dlaczego?
Oj, dlaczego? No potrzebowałem pieniędzy, żeby zapłacić rachunki.
Nie mogłeś mi chociaż powiedzieć?
Dobrze wiesz, że nie mam pracy i nie bardzo jest za co żyć.
No i wiem, że znowu pijesz.
Ty też byś pił, gdybyś był na moim miejscu.
Nie wiem. Jezus może ci pomóc. Wystarczy, że go poprosi.
Nie chcę słyszeć o Jezusie.
Ale tylko On może cię uwolnić i dać ci całkiem nowe życie.
Wychodzę!
Panie Jezu, pomóż mojemu tacie przestać pić. On ciebie bardzo potrzebuje. Ja chyba się do tego nie nadaję, więc proszę, poślij kogoś, kto by mu o tobie opowiedział. Spraw, żeby mu się nic nie stało, zanim nie pozna ciebie. Panie Jezu.
Ciocia Alice i wujek Cal przeprowadzili się z Florydy do Waszyngtonu, ale dowiedzieli się, co się dzieje z ojcem i zadzwonili.
Dawid, podobno twój ojciec znowu zaczął pić.
Obawiam się, że tak, ciociu Alice. Stracił pracę i zaczął sprzedawać rzeczy z domu, żeby mieć na wódkę. Strasznie mi go żal, ale wygląda na to, że pije tak jak kiedyś.
Myślałam, że ma to już za sobą.
No, przez jakiś czas było nam bardzo dobrze, ale teraz...
Gdybyś chciał do nas przyjechać, pamiętaj, że zawsze jesteś tu mile widziany. Wiesz o tym.
Wiem, ale przecież nie mogę go zostawić samego.
Dawid, nie jesteś w stanie mu pomóc. On sam musi sobie z tym poradzić.
Muszę się pomodlić i poprosić Boga, żeby mi pokazał, co mam zrobić. Panie Jezu, Ty wiesz, jak ja bardzo kocham mojego tatę. Jak ja bardzo modliłem się, żeby Ci oddał swoje życie i żeby przestał pić. Ale nie przestał. Jest mi coraz trudniej patrzeć, jak sam się pognębia. Proszę Cię o mądrość, Panie. Czy mam z nim zostać i próbować mu pomóc, czy powinienem wyjechać? Czuję się taki rozdarty. Chciałbym zrobić to, co byłoby dobre dla wszystkich, ale przede wszystkim chciałbym zrobić to, czego Ty ode mnie oczekujesz. Proszę, pomóż mi wybrać właściwą drogę i daj mi Twój pokój. I zbaw, proszę Cię, mojego tatę. Nie pozwól mu umrzeć bez Chrystusa i skończyć w piekle. Amen.
Gdzie byłeś?
Poszedłem na spacer i myślałem, modliłem się.
Coś nie tak?
Ciocia Alice i wujek Kal namawiają mnie, żebym przeniósł się do nich.
Tak?
Chyba to zrobię, tato. Będzie ci łatwiej, jak nie będziesz mnie miał na głowie.
Zrób jak uważasz, Dave.
Chcę, żebyś wiedział, że modlę się za ciebie, tato, codziennie.
Tak więc we wieku czternastu lat pojechałem do Waszyngtonu i zamieszkałem u wujostwa. Adoptowali mnie. To była moja druga adopcja. I po raz pierwszy poczułem, że jestem członkiem rodziny. Moi kuzyni zaakceptowali mnie i traktowali jak młodszego brata. A ponieważ nigdy nie miałem mamy, zwracałem się tak do cioci Alice. Mieszkałem u nich przez osiem lat, aż do ukończenia koledżu. Świetny indyk, mamo.
Mm.
O, cieszę się, że znowu jesteś z nami w domu, Dawidzie.
Przepyszny.
No, jak tam w szkole?
Super. Jestem w jednej klasie z Jamie, moim przyjacielem z Chicago.
A to ten, z którym prowadziłeś to studium biblijne?
Tak.
O.
No jak widać, nie był to przypadek.
Mm, cieszę się, że dobrze ci idzie.
No.
Wiesz, od zawsze miałem etykietkę opóźniony o ograniczonej zdolności do nauki. Ale niedawno zdałem sobie z czegoś sprawę. Mam Pana, a Pan Jezus i ja to już coś zupełnie innego niż ja sam.
To prawda.
Mm, prawda, prawda.
Teraz wpatruję się w Chrystusa, a na swoje problemy ledwo zerkam. No i to On mnie przez wszystko prowadzi. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, kiedy miałem dwadzieścia cztery lata, dowiedziałem się, że mój ojciec umiera na raka. Pojechałem do niego na Florydę.
Dobrze wyglądasz, synu. Wiesz, że przestałem pić?
Jestem z ciebie dumny, tato.
Hmm.
Wiem, że nie było to łatwe.
A mogłem przestać pić lata temu, gdybym tylko ciebie posłuchał. Okazało się, że kiedy przyjąłem Jezusa, wcale nie było to takie trudne. Tak jak mówiłeś, On dał mi nowe życie i uwolnił mnie od alkoholu.
Nie masz pojęcia, tato, jak ja przez te wszystkie lata się za ciebie modliłem.
Wiem, Dawid.
Bardzo cię kocham, tato. Chcę, żebyś wiedział, że wybaczyłem ci wszystko. Wszystko, co działo się złego. Ja wiem, że walczyłeś.
Żałuję, że nie umiałem dać ci lepszego dzieciństwa, synu.
Wiesz, tato, jeżeli się ożenię i będę miał syna, dam mu na imię Glenn, po tobie. Bo chcę pamiętać tylko te dobre chwile, które przeżyliśmy razem. Ojciec zmarł miesiąc później. Wróciłem do północnej Wirginii, gdzie poznałem i poślubiłem Eloise, cudowną kobietę, którą nazywałem Skip. Nie wyobrażacie sobie, jak bardzo się cieszyłem, kiedy urodził się nasz pierwszy syn.
Ty płaczesz, Dave? Coś się stało?
Nie, ale to ze szczęścia, kochani. Ja pierwszy raz widzę kogoś naprawdę krewnego. Moje ciało, moja krew, mój syn.
Nie potrafię sobie tego wyobrazić, ale to... To chyba musi być dla ciebie naprawdę coś ważnego.
Jak byłem mały, bardzo kochałem wszystkich, którzy, którzy się mną opiekowali, ale zawsze gdzieś tam było pragnienie, żeby mieć kogoś bliskiego, z ciała i z krwi, no, tak jak wszyscy inni.
No to go teraz masz.
Skip, jestem taki szczęśliwy. Nie zdawałem sobie sprawy, jak to na mnie wpłynie. Chciałbym, żebym, żeby, wiesz, chciałbym, żeby miał na imię Glenn, po moim ojcu.
To bardzo piękne imię, kochanie. Niech będzie, Glenn.
Bóg naprawdę nam błogosławi.
Kiedy urodziła się nasza córeczka, daliśmy jej na imię Dawn Jutrzenka, co miało oznaczać nowy początek. Po wielu modlitwach przeprowadziliśmy się do Chicago i wróciliśmy do kościoła, do którego chodziłem z dziadkiem. A potem wydarzyło się coś strasznego. Moja żona Skip zachorowała na raka i zmarła w maju dwa tysiące pierwszego roku. Po raz kolejny Pan Jezus przeprowadził nas przez ten straszny okres i wierzę, że tak samo przeprowadzi przez wszystko, co jeszcze przed nami. Podobnie jak dziadek, modlę się za moje dzieci. Wiem, że Bóg jest wierny.
W programie numer dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt osiem z cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Dave'a Pearsona. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. Nasz adres: redakcja Głos Ewangelii, zero zero czterysta czterdzieści jeden Warszawa, ulica Zagórna dziesięć, telefon zero dwadzieścia dwa sześćset dwadzieścia jeden dwadzieścia osiem trzydzieści osiem. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, sześćset czterdzieści sześć South State Street, Chicago, Illinois sześćdziesiąt sześćset pięć. Telefon trzysta dwanaście dziewięćset dwadzieścia dwa czternaście sześćdziesiąt dwa.